Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale krzynol PV. W ostatnim odcinku kończyliśmy w momencie, kiedy te tutaj mniej więcej zostały ułożone te skrzynki bezpiecznikowe, które tutaj w tym kamperze będą. No i w tym odcinku kontynuujemy. W tym odcinku postaram się położyć główne plusy, które tutaj mają wystąpić. W kolejnych pokażę Wam główne minusy, które się będą na tamtej ścianie. Zawiesimy też po kolei urządzenia, które tutaj będą. Ale teraz plusy. Przerwa była dwutygodniowa. Słuchajcie, bo w ostatnim odcinku Wam mówiłem o tym polipie i o tym badaniu kolonoskopicznym. Skończyło się to, no dla mnie prawie, prawie, prawie kostucha mnie zdjęła. Z innych przyczyn. Opowiem Wam to w trakcie odcinka, co się stało, dlaczego dwa tygodnie mnie nie było, tydzień przeleżałem w szpitalu, w czym część na ojomie. No, kostucha była blisko. To wymontowałem z powrotem, bo no, dorabiałem przewody, tak? Tu mamy dwa grube przewody, 35 mm kwadrat. To są dwa główne plusy, które tutaj się będą znajdowały. No, będzie ich więcej, takich 35 mm kwadrat, no przede wszystkim do przetwornicy na 230, ale to są dwa główne. Z akumulatora do hebla, do głównego rozłącznika i z hebla do busbara. Busbar będzie tutaj, nie? Także jeden przewód idzie z aku. O, obróć się. Jeden przewód idzie z akumulatora do hebla, tędy, przez ten otwór, a drugi z hebla wychodzi i idzie do busbara, nie? I heblem odłączamy całkowicie akumulator, aczkolwiek jeden przewód jeszcze dodatkowy będzie podłączony bezpośrednio do akumulatora, ale to Wam pokażę już później, jak będziemy montować bocznik, nie? Bo to będzie pod kątem głównego bocznika monitorującego <clears throat> napięcie, prąd akumulatora, temperaturę. Także takie dwa sobie zrobiłem. Tutaj ładnie prasą hydrauliczną jest to pozaciskane. Konektor 35 na 10, 35 na 10 i konektor 35, przewód milimetr kwadrat na 10 i na 8, bo akumulator ma oczka ósemki. Natomiast busbar ma dziesiątki, w heblu są dziesiątki, w boczniku będą dziesiątki. No 8, oczka 8 i 10 musimy mieć na przewód o Przekroju 35 mm kwadrat. Trochę tego przewodu mam, no po 3 metry, także wystarczy. Mówię, po tej stronie będzie plus. Stój, po tej stronie jest plus na tej ścianie, a na tamtej ścianie jest minus. A tu już, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, jest przygotowana ścianka, na której będą wisieć trzy urządzenia Victrona. Tam jeszcze na tamtej ścianie będzie bezpiecznik będzie BMV, czyli bocznik, będzie tam shunt Victronowy i tu na tej ścianie jeszcze będzie bezpiecznik do przetwornicy. Także teraz to sobie położę, zapeszluję i podłączę już to pod plus akumulatora i z tego bocznika tutaj, nie, który będzie tutaj, rozprowadzimy dalszą dystrybucję przewodu dodatniego. Taki grubas. No ale no słuchajcie, tutaj tak jak mówiłem, na przetwornicę w okolicy 200 amper. Także no, taki musi być. No co było do zrobienia, to zrobiłem po tej stronie. Ten ładnie już jest tutaj zaczepiony na te cztery śrubeczki. Teraz deszcz się rozpadał. A z tej strony, moi drodzy, wygląda to tak. Do akumulatora przewód, tak jak mówiłem, 35 mm kwadrat do hebla, a z hebla idzie tu i pójdzie sobie do... O, pokaż. O, mniej więcej tak. No myślę, że do tego pierwszego podłączę, bo to jest, mówię, główny dystrybutor napięcia dodatniego, nie, plusa, z którego, do którego dochodzi aku, z niego pójdzie przetwornica i z niego pójdzie dystrybucja na resztę tych mniejszych plusów, czyli na tą stronę, nie? A z tego pójdzie jeszcze dystrybucja jeszcze malutkich plusików, już tam paroamperowych. No tutaj pójdą kilkudziesięcioamperowe, więc to jest to duży. No ale największe obciążenie, które tutaj się będzie generować, no to musi pójść stąd, bo to jest przetwornica, czyli w okolicy 200 amperów. Przetwornica będzie po tej stronie, więc musimy pociągnąć plusa pomiędzy tą ścianą a tą ścianą. I musimy zabezpieczyć tą przetwornicę. I w tym przypadku tutaj dokładam jeszcze jeden bezpiecznik z tych dużych, nie? Z typu ANL. On będzie tutaj, czyli po prostu z tego busbara na bezpiecznik, z tego bezpiecznika plus do przetwornicy. Czemu ten bezpiecznik, słuchajcie, tutaj po tej stronie będzie? Mógłby być równie dobrze tutaj ten bezpiecznik, nie?
No tak, ale pamiętajcie, że bezpiecznik zabezpiecza nie tylko samą przetwornicę, bo jak go dam tutaj, to z niego do przetwornicy i tu długi kabel, długi przewód przejdzie na tą stronę. No jeżeli ten przewód, który będzie przechodził pomiędzy tą ścianką a tą ścianką się uszkodzi o coś, zewrze, ktoś zewrze, ktoś przetnie, walnie, utnie, no to nie będzie zabezpieczone, to od razu poleci bezpośrednie zwarcie z tego przewodu poleci tu, tu, tu na akumulator, także to nie może być. Zawsze zabezpieczamy i odbiornik, i przewód, który idzie do tego odbiornika. Także bezpiecznik tu i z tego bezpiecznika przewód, który pójdzie tam do przetwornicy. I w tym momencie, jak ktoś ten przewód uwali, zewrze do masy, no to spali się ten bezpiecznik po tej stronie. Także pamiętajcie, bezpieczniki zawsze jak najbliżej źródła zasilania. Nie odbiornika, tylko źródła zasilania. Także to tutaj. To tutaj. Tutaj zaczepiam, tu króciutki przewodzik taki zrobię też 35 mm kwadrat, taki cieniutki. Stąd dotąd, nie? Tutaj takie połączenie bardzo krótkie. No a z niego już sobie tam poleci na drugą stronę. Tu będzie taka półeczka, jeszcze tak jakby trochę zasłaniająca. No jak wyjdzie, tak wyjdzie. I to musimy podłączyć. I w kolejnym kroku ja tylko ten bezpiecznik tutaj zaraz założę i połączę do tego busbara, nie? I jeszcze dzisiaj w tym filmie, moi drodzy, podłączymy dystrybucję plusa na tą stronę, żeby tu przeszła, żeby wyszła na tego fuseboxa. Tego, kurczę, deszcz mi pada na głowę. Żeby ta skrzynia dostała już zasilania. Zasilania, a stąd tutaj mówię, dziureczka, dziureczka, dziureczka. Tutaj wejdzie na główny bezpiecznik też jakiś tam damy wyższoamperowy, bo tu też jakieś będą dystrybucje, to sobie jak chcecie, to mogę Wam policzyć, pokazać, jak ja sobie to wszystko policzyłem. Czyli tu wejdzie bezpiecznikiem, załóżmy tam setką i tu podejdzie na raz, dwa, trzy wikrony i czwarte wyjście to już jest na obwody zasilające w aucie, obwody obciążenia, nie? Także zakładam ten bezpiecznik. Tutaj go sobie mierzę, no niewygodnie jest, no ale no cóż, trzeba sobie poradzić. Jak chcecie, to piszcie, co Wam pokazać, jak ja sobie to wymyśliłem. No pokazywałem w pierwszym odcinku schemat. No to się jeszcze pozmienia. Natomiast no piszcie, jak ja sobie to liczę i tak dalej, jak wymyślam, jakie założenia robię. Piszcie, piszcie. O, i tak się to będzie tutaj prezentować. Tu mam to połączenie. Zaraz to będziemy sobie tutaj zakładać bezpiecznik. Założymy bezpiecznik, żeby to już było połączone, to też. I stąd przejście na drugą stronę.
No dobra, a z tego odejścia to już przewód pójdzie na tą stronę do przetwornicy, nie? Także tutaj zabezpieczamy obwód przetwornicy bezpiecznikiem, tak jak mówiłem, po tej stronie. A tu plus do bezpiecznika, a tu plus prosto do przetwornicy na wejście wchodzi. I minus tutaj przez no, stronę minusową to w osobnym odcinku całkiem będziemy robić. No, na razie robimy stronę plus. Stawiam tutaj, moi drodzy, i Wam opowiem, co mi się stało, że wylądowałem w szpitalu na Ojomie. Słuchajcie, w ostatnim odcinku opowiadałem Wam, że chodźcie się badać na badanie przesiewowe pod kątem raka jelita grubego. Byłem na takim badaniu, wykryli mi małego tam polipa, małego, takiego polipka jedną sztukę, która wymagała wycięcia takiego na poziomie, że tak powiem, chirurgicznym, nie? Na wszelki wypadek. No i poszedłem na wycięcie tego polipa. Wycięli mi go, wyszedłem po zabiegu. Tutaj mi wbili w prawą rękę w żyłę wenflon, którego nie użyli, no bo nic się nie zadziało. Wycięcie wycięciem. Wyszedłem w czwartek, piątek i w sobotę tutaj, gdzie był ten wenflon wbity i wyjęty, zrobiło mi się potężne zaczerwienienie i takie zgrubienie na żyle. W niedzielę pojechałem na SOR. Na SOR-ze dali mi maści na to, panie, zdarza się, posmarujesz pan maścią, zejdzie, nie? W niedzielę. W poniedziałek jako tako przeżyłem, fatalnie się czułem. Mówię, ale to pewnie po tym pobycie w szpitalu. W poniedziałek w nocy zaczęło mnie kłuć z lewej strony ciała, potem z prawej, potem w płucach, potem znowu z lewej. W poniedziałek rano poszedłem do przychodni, w przychodni się wywaliłem, karetka mnie zabrała na OJOM do szpitala. Co się okazało w szpitalu? Że w tym miejscu, gdzie był wbity wenflon, w tej żyle zrobił się zakrzep. Zakrzep z krwi. W nocy, w poniedziałek to czułem te kłucia w całym ciele, przelatywał mi przez tętnicę i zatrzymał się na tętnicy płucnej. Nie mogłem oddychać po nocy. Łapałem oddech jak ryba. I okazało się, że mam zator w płucach. Natychmiast to tomografia, saturacja 70%, to już jest śmiertelne praktycznie. Kostucha stała bardzo blisko nade mną. Tomograf, coś tam, no stwierdzili zakrzepica, zatorowość płucna, OJOM, tlen. 3 dni tak wegetowałem, ładowali we mnie leki. No, jakby ten zator, jakby ten zakrzep zatrzymał się Na wejściu główna do korzenia, czy jak to się tam nazywa, na tętnicy płucnej głównej, prawej, no to bym nie przeżył nocy, nie? Na szczęście on był na tyle, załóżmy, niewielki, czy moje szczęście takie, że przeszedł tamtędy i zatrzymał się nie na pniu, tylko już na tym, wiecie, płuca się tak odgałęziają w taki korzeń, nie? To takie korzenie jakby mają. I zatrzymał się troszkę parę centymetrów niżej, czyli nie zajął mi głównej tętnicy płucnej, tylko trochę poniżej. Także po części mogłem trochę oddychać, trochę tlenu dostarczałem do organizmu, no i dzięki temu fuksem kostucha się nie dobrała do mnie. Przez takie głupie jakieś zapalenie żyły od wenflona. Wenflon trefny, czy co. Masakra, wam powiem. Tydzień leżałem i teraz 3 miesiące jestem na lekach przeciwzakrzepowych. Niesamowite rzeczy. Niesamowite. A jeszcze mam, wychodzi na to, że mam genetyczną przypadłość trombofilii, czyli tak zwanej, potocznie się to mówi, gęsta krew, nie? Czyli naturalnie mam gęstą krew, to już rodzinna sprawa i prawdopodobnie już do końca życia na lekach przeciwzakrzepowych rozrzedzających krew. Tak to, moi drodzy, chodzi po ludziach. O, bezpiecznik 300 amperów, ale żyję, żyję, publikuję dalej, jedziemy z tematem, nie? Bezpiecznik 300 amperów tutaj dajemy, to taki akurat mam duży. 300 amperów. Akumulator ma wbudowanego BMS-a, który jest 200 amperowy, więc on 200 amperów, o, stój tu, 200 amperów sam akumulator sobie będzie ciągnął. Powyżej 200 akumulator i tak się odłączy, nie? Tutaj dajemy 300, żeby wiecie, szarpnięcie jakieś chwilowe na BMS-ie na 300 amperach może się zdarzyć, no przetwornica jak wystartuje z jakimś tutaj obciążeniem, no to nie możemy dać tu równo 200, no bo się będzie palił przy jakichś tam pikach, nie? Także mam 300, no to dajemy 300, zobaczymy, jak to się zachowa. Pełne zwarcie jak się stanie na tych 35 mm kwadrat przewodach, no to kwadrat przewodach to na pewno spali się ten bezpiecznik, nie ma bata, więc 300 amper na przetwornicę. I już. To będzie tak. O, moi drodzy, tak to będzie wyglądało. Stąd przewód do przetwornicy, natomiast z tego trzeciego oczka, które nam zostało, to już będziemy łączyć na drugą stronę do reszty odbiorników DC, stronę plusową.
Słuchajcie, pokażę Wam, jak ja zarabiam takie konektory. Tutaj mi się termokurcz podwinął. No to nic. Jak ja zarabiam takie przewody, no 35 mm kwadrat, nie? Na 35 mm kwadrat trzeba założyć rurkę termokurczliwą FI 10. Dziesiątkę, bo taka tutaj idealnie się wpasowuje. Zanim ją podłączymy, to Wam pokażę chociaż na jednej, jak to fajnie idzie prasą hydrauliczną, nie? Tak, i teraz słuchajcie, trzeba to odpowiednio ustawić, bo potem tego przewodu nie skręcicie. On jest potem tak strasznie sztywny, no to jest 35 mm kwadrat przekroju, więc wiecie, jak zrobicie tak krzywo, to potem będziecie to naciągać. Także wiedząc, jak będzie ona założona, taka wiązeczka, tutaj w tym przypadku taka krótka, tak? To jest ta jedna ostatnia między głównym busbarem a skrzynią bezpieczników, więc wiem, że ona będzie tak się robiła, nie? Ona tak się połączy. Z jednej strony deski na drugą stronę deski, więc układamy tak, żeby pasowało nam w ten sposób. I w ten sposób spokojnie, patrząc na to, żeby było równolegle, zaciskamy. No muszę Wam pokazać na stole, bo tak to ja sobie to wsadzam w imadło, ale nie mam tutaj, żeby gdzieś podczepić. To także trochę tutaj tak zrobimy to, że tak powiem, kąśliwie. Dociskam ile się da, pamiętajcie rurkę. I teraz tak, ja mam tutaj szczęki 25, nie 35, bo 35 mi jakoś tego to ściskają w taki dziwny sposób. Nie wiem, jak to jest tutaj policzone. No w każdym razie 25 to zaciskam. No 25 znowu jest troszkę za mała, bo robi takie zadziory. Zaraz wam pokażę, nie? Zaciskamy mniej więcej. No tak samemu na stole to jest słabo trochę. Zróbmy tak, nie wiem na ile to będziecie widzieć. Zróbmy to, niech ja trochę złapię mniej więcej. O! Upewniamy się, czy jest na pewno równolegle, żeby nic nie uciekło, czyli tak ma być. Dociskam i jedziemy. Ciach, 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 ciach. Odpuszczam, no i uzyskuję takie coś. No widzicie, robi się taki zadzior, nie? Przy 25, no bo do końca się nie ściśnie 25. Natomiast no tu petarda zagniata. Co robię dalej? Obracam o parę stopni, no parę dziesiąt, tak? Żeby ten zadzior nie szedł tu, gdzie szczęki się stykają, tylko całkiem na bok.
I po prostu ten zadzior zagniatam razem z resztą. Widziałem gdzieś na którymś filmie, jak ktoś to młotkiem zagniatał. Nie na polskim, na jakimś tam zagranicznym. Ktoś to zagniatał młotkiem. No bez przesady, nie? O, i patrzcie, jak pięknie jest to zagniecione. To patrzą na siebie, nie? O. Patrzą na siebie, zaraz to będę tutaj kombinereczkami ściskamy i o tak. Ponieważ szczęki są troszkę węższe niż cała ta, możemy spokojnie dognieść sobie końcóweczkę tą przy samym oczku. To już Wam się samo ustawi, no bo dalej niż szerokość tego wypłaszczenia nie pójdzie, nie? Ciach. Znowu troszkę obracam i zagniatam jeszcze raz. No 35 się prasuje, powiem Wam tak ciężko, nie? No ale tu potężne prądy, więc musimy to zrobić ładnie. No i co dalej? Dalej rurka termokurczliwa, żeby pozasłaniać ładnie. Ok, no i ja wiem, że to będzie wygięte w tym miejscu. Gdzieś tutaj jest tak. Zaczyna się zagniatać tu, gdzie rurka się kończy, czyli w tym miejscu mniej więcej. To już się potem ustawi. Nie uzyskujemy takiego cycka. To już takie rzeczy to już nie zrobicie. No się zrobicie tą zapalniczką, ale profesjonalnie to profesjonalnie. No i mamy. I mamy taką złączkę, która mi jest potrzebna. Ała. Idziemy to zamontować do auta. No i jest. Z tej strony wychodzi tu. Tu mogę już ją spokojnie dokręcić, bo ona już tu zostanie. I tutaj w ten punkt łączenia dałem, moi drodzy, bezpiecznik 350 amperów. Bo taki miałem, ale on służy tylko i wyłącznie jako busbar taki, jako łącznik pomiędzy Zasilaniem głównym do tej szyny, a busbarem dystrybucyjnym głównym z tamtej strony, ale tutaj wiedzie no, prawdziwy taki busbar, nie? Normalnie blaszka taka, musiałem tylko zamówić pod ten wymiar bezpiecznikowy. 50 mm to jest dokładnie pomiędzy środkami jest równo 50 mm. Natomiast z tej strony dokręcamy sobie już na zicher te wszystkie trzy, no bo one tutaj już są. Ten raz, dwa, trzy. Tu porządnie dociskamy. Ten tutaj już jest zakończony, on ruszany, moi drodzy, nie będzie. Jeszcze tu muszę sprawdzić, czy tutaj się nie trzeba podciąć, ale nie trzeba, bo tu musiałem delikatnie podciąć, bo się o ten plastik opierały konektory. No i to jest... Tu były czarne kołki? No, wszędzie są czarne, dobra. No i co? I w tym odcinku to tyle. Tu mamy dystrybucję główną połączoną. Tak tutaj sobie podeszła elegancko. Na to klapeczka. Gdzie masz klapeczkę? Gdzieś mam tam klapeczkę. No to klapeczka, no i mówię Wam, w następnym odcinku jedziemy z dystrybucją plusów do urządzeń Victrona. Raz, dwa, trzy. Na drugą stronę, tam na tą blachę. I tutaj, tu niepotrzebnie dziurkę zrobiłem w sumie, bo tu pójdzie stąd dotąd. Połączenie do tych bezpieczników, a tu są, a tam u góry są ich wyjścia. I te wyjścia tutaj będziemy prowadzić albo na dół, to muszę się zastanowić, albo na dół, albo tutaj przejdziemy. Albo tu, no to jeszcze nie wiem. Tam już cienkie przewody 2,5 mm kwadrat idą, więc 2,5 mm to i tak są grube. No i tak to wygląda, słuchajcie, z tej strony. No to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.